Witam wszystkich hodowców hodowczyń gołębi pocztowych. Jesteśmy u mnie na hodowli. Jest dzisiaj wtorek. E, przed chwilą przyszłem do gołąbków, jeszcze nie pojem, nie karmiłem. Dopiero skończyłem lekcję. Nie skończyłem, dopiero zacząłem lekcję. Mam przerwę, więc postanowiłem coś nagrać i przyjść, oporządzić gołąbki przy okazji. E, zrobiłem ścianę, tak jak mówiłem, ściana będzie, ściana jest, trochę jeszcze brakuje. Tutaj na przykład dorobić muszę. E, już jest pierwsza naklejka z gołąbkiem. E, tutaj będę miał takie miejsce, ogólnie będę tą skrzynię skracał. Dwie, dwie budki będę musiał wyciąć. E, dwie budki będę musiał wyciąć, będzie to bardziej tam przesunięte. Tu też będę chciał odgrodzić, żeby myszeń tu nie było ani nic. E, tu może przejdę do, do rozpłodowego gołębniczka, albo nie, do rozpłodowego przejdę później, może przejdę najpierw do lotowego. Przejdę najpierw do lotowego gołębnika, gołąbki zaraz wypuszczę na oblot. No i tu muszę popatrzeć co i jak, młódki są. Zabrączkowałem wczoraj młode. Puszczę gołąbki na oblot. Mój brat mały pewnie patrzył, jak wypuszczałem. A nie ma go, mama go wzięła do domu. A nie, tu chodzą. Eee, I co? Zrobiłem ścianę, tu nakarmi... Boże, nakarmiłem. Zaobrączkowałem gołąbki. Tutaj co myślałem, że będą czarne, okazało się, że jeden będzie grochowy, ciemny jakiś. A drugi prawdopodobnie będzie szali. Drugi prawdopodobnie będzie szali. Drugi prawdopodobnie będzie szali. Drugi prawdopodobnie będzie szali, tak jak mówię. Ale tu mam jakieś pstre też. O, widzicie, pstre są. Yy. Tutaj jajka. Tu nic. Tu też dwa młódki. Tu też jest młódek po mojej lotniczce. Panie Pałek już dostaje. Tu są młódki. No młódków jest trochę, już, już jest ponad dwadzieścia pięć młódków. Eee, zostało bardzo mało obrączek. Jest tu też biała samica, to jest z nowych nabytków ogólnie. Przy, przywiózł mi ostatnio znajomy białą samicę i ona nie jest na czarnym oku, tak jak miałem kiedyś, ona jest normalnie na glazerze. Jest to samiczka z gołębi. Eee, jest to z gołębi, gołębi, gołębi. Eee. Kurczę, jak to się mówiło, ta linia, on mi mówił. Nie chcę skłamać. Nie Delbara. Eee, no i zapomniałem. Jest tu taka teraz dosyć sławna linia. Hodowcy tutaj się chwalą tą linią. Jest to gołąb. Samiczka to jest z tamtego roku.
Ona przyjdzie do rozpłodu na razie i tam chcę zobaczyć, czy jest kał, wszystko dobrze, jak wszystko będzie dobrze, to jej zaraz samczyka jakiegoś dam zlotowego, bo mam wolnego samca. Samiczka mała, w miarę fajna, długie skrzydełko ma fajne. Eee, mam jeszcze jeden nowy nabytek, to już jest w gołębniku. Jest to oto taki samczyk, pstry, może pstry, czarny, simel. Simel taki, simel, jak to mój brat powiedział, simel. Jest to samczyk z siedemnastego roku. Jest taki fajny byczek. Jest to w kolorze szymel tygrys. Czarny, on jest bardziej czarny, ciemny. Na główce trochę ma takiego strokatego. I on pójdzie prawdopodobnie do tej samiczki. Ogólnie włożyłem, ale na razie nie, jeszcze tam się za nim nie brał. Zobaczymy. Powiedział, że to, bo on ją sam kupił. Sam kupił tego gołębia. I sam do końca nie wie, czy to jest samica, czy to jest samiec. Zobaczymy. Na razie uważam, że to jest samczyk. Okaże się wszystko po czasie. Tu mi się zniosła samica, te jajka będę podkładał, bo tu nie ma sensu trzymać jajek w ogóle. Nie ma sensu trzymać jajek. No i co? No. Taki oto tam tygrysek. Tygrys, cholera go wie, co to za kolor. No taki tygrysowaty podpada pod tygrysa. Miałem zdjęcie zrobić, jak będzie stał ładnie. Bo kolega chciał zdjęcie. Dobra, jest jedno zdjęcie. No i zobaczymy, może coś akurat pokażę, akurat może coś młode po nim oblatają się. Ogólnie yy, gołąb ma piękną budowę, jeszcze to dodam. I ma super pierścień rozpłodowy, to jest też fajne, tak samo jak ta samiczka. Jeżeli okaże się, że to jest samczyk, bo to jest samczyk na dziewięćdziesiąt pięć procent jestem pewny, eee, to ogólnie jak on mi wyda też takiego tygrysowatego i ona mi wyda białego, to za rok będą te gołębie razem w parze, młode po nich. Przejdę teraz do rozpłodu może. Tu też jajka są. Mm, nie zjadły pszenicy, nie ma nic innego, pszenica jest, to nie mają nic innego, nic nie dostaną. Ym, bo jeżeli gołąb nie zje pszenicy, to po prostu nie daje nic innego. U mnie gołąb musi zjeść wszystko. To jest najważniejsze. Co, ja będę kończył już ten odcinek, dzisiaj taki krótszy odcinek, bo muszę oporządzić jeszcze gołąbki. Więc co, trzymajcie się, cześć, na razie.